Nie ma skrupułów.
Mama, papa.
No tak.
Gilu.
Już idę, już, już.
Potem pióra, skóra ma brzydkie pióra, bo on jedną nogą ją tam przytrzymuje i biedne są wytarte teraz.
Się chyba to dziób jeszcze.
Tak. Teraz widać, ile powietrza potrafi z tą szyi wyjść.
Mama! Ja macie.
Strusie nie mają wola, mają niesamowicie elastyczną skórę na szyi.
Dusie.
Przychodzi taki moment, że sobie pohukują od czasu do czasu. I w tym momencie szyja jest jak nadmuchany balon, taka wielka.
Dusie. Nie?
Do aparatu.
Teraz się dopadło.
Tak, tak. A dziobią wszystko, co popadnie. Strusie mają bardzo słabo rozwinięte kubki smakowe, kierują się wzrokiem, bo tak coś przykuwa ich uwagę. No to po prostu dziobią. A dziobanie siatki to jest rzeczy, które...
Dusie. Mama tatusie.
Wtedy jak robię ciasto na oko, jak robię biszkopta, to sobie koledki mam <laughs> te kury, nie?
Nie to dusie. Mamo.
Mówiłem.
Wiktorunia.
To są nogi, nie?
Ja?
No.
Ja?
Nogę, bo 48 rozmiar nogi, a jechali no, w las, nie? Pogoda się zanosiła nieciekawa. Ja mówię tak, kalosze to żeśmy się z Arkiem śmiali, że zdętmy było trzeba tam robić, bo nie dostaniemy. Ale miał jedną torbę praktycznie butów, nie? Bo to jakieś adidasy, tenisówki, jakieś klapki, a że to wielkie. No to jedno...
Na miarę chyba ma.
Jeszcze nie, do 50 nie dostać. Nie, on ma 13 lat nie ma i ma także no prawie 80, nie? Także my są jajka widziałam w się, także sobie tam zobaczymy, może nam się uda złapać moment znoszenia, bo to taka godzina w roku, że powinno zacząć siadać, no. Nieraz się uda w godzinie, to zobaczymy. Ptaków, cały autokar, to wtedy wymieńca, stwierdza, że nie da rady. Nie, nie dla niego. Tak. Czekaj, czekaj. On w tej chwili, słuchajcie, on mówi tak. Wy sobie idźcie, potem ja mnie tu nie siada.
On myśli, że my się go wystraszycie. Chce nas przestraszyć. A nam się podoba, jak tak tańczy, nie?
Mama. A ja? Tak. Busie! Busie!
Chodź, ja się
Oje.
Bo to się aż wierzyć nie chce, że to się tak mocno niesie, bo to się wydaje wcale nie takie głośne, nie?
A ja?
No pogłaska, jak pani pozwala.
No nie bój się, ja tutaj rękę nadstawiam, ryzykuję ręką swoją, żebyś mogła go bezpiecznie pogłaskać. Ała!
Ta pani ma w zapasie jeszcze jedną.
Ała!
Aha. Aha.
Nie?
Tak.
Boisz, że pani krzywdę zrobi? Nie.
Dziękuję. A ja im robię potem tak, zadziobanie. Mówię, a ma... Chleb jak dawałam królikowi suchy, to psu też musiała położyć się przed klatką i był spokój, więc podejrzewam, że każdy kota zaakceptowała. No zobacz, cały czas spacerują z nami, nie?
Zobaczysz duże też właśnie.
Mm.
Zobaczysz duże.
To?
Tu są też takie, zobacz, też, zobacz, już większe. Widziałaś?
Busie.
A te ile mają?
Tutaj jak to w przedszkolu mamy podział na grupy. Pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień. Właściwie ten pierwszy tydzień to już niektóre kończą ten pierwszy tydzień, także dzisiaj też będę je przerzucała. No, właściwie one już są faktycznie, że tak widzę, że są duże. W drugim tygodniu zaczynają już konkretnie jeść i zaczynają całkiem nieźle przybierać wzrostowo, bo zaczynają rosnąć centymetr na dobę. I w ciągu pół roku sobie mają 1,80 m wzrostu.
Busie.
Mm.
Także one centymetr na dobę.
Centymetr, a jak to jest kilogramowo?
Busie.
Kilogramowo panu nie powiem, bo my nie
A ja?
A nie ważycie.
ważymy tych ptaszków, jest bardzo trudne zważenie, bo one są bardzo niespokojne. Jak się wylęgają, mają około kilograma, taki miesięczny ptak ma około 5 kg, bo takie próbowałam ważyć. Także to tak można by powiedzieć, że prawie że kilogram. No to byśmy już masę sprzedali.
To dalej. O kurczę.
I to mamy w tym roku taką produkcję na półwiska, bo stosunkowo mało jajek niosą ptaki, bo jest kiepski, raz, że miał zaplanowaną przeprawę, to się bardzo stresują, a dwa, że pogoda, one są bardzo wrażliwe.
Pogłaskaj go, pogłaskaj sobie.
Nie bój się, ale kotku, daj rączkę.
On się boi, wiesz? On się bardziej boi teraz od ciebie, nie wie, co się dzieje.
Daj rączkę. Tu, zobacz.
Mówi, wszyscy chcą mnie głaskać.
Chodź, Wikuś, daj rączkę. Daj mami rączkę.
Nie.
Nie bój się.
Nie bój się, zobacz.
No nie.
Ale zobacz, o tu, zobacz.
O nie, nie bój się, Wiktoruniu.
Tak.
Super.
A pogłaskaj go.
Zobacz, jakie ma, widzisz, jaki ma...
Widzisz, ja mu trzymam nóżki, żeby nie kopał za bardzo, żeby nam nie uciekł.
Słuchaj, pirata z jednym okiem się nie bałaś, a tu się boisz.
Nie.
A pogłaskaj. Boś pogłaskaj go.
Mhm.
No, pani trzyma, nie? Bo on się boi właśnie, wiesz?
Nie.
No.
No a ja.
Ale ty byś chciała go pogłaskać, nie? Tak niby chce, ale tak
No.
Nie, nie.
troszeczkę się boi.
Nie, bo one wszystkie uciekną, bo one się boją, one są takie bojące, wiesz?
Większość lat do roznosi naszych spotykam. I wspomnę o tym wypioczeniu.
Nie, wsadzać do środka, nie, kotku.
Trójkę na 12 lat
No.
One uciekną, jak ty wejdziesz.
do klasy.
Nic.
Wypioczone, wymalowane, puste za chwilę będzie mama, jestem w ciąży, nie?
Nie. I cię zadziubią, bo one chcą dziubać.
10, 11 lat.
Tam wejść do środka, rybcio, nie możesz, wiesz?
Do środka, kotku, nie.
No.
Ona jest panikara, ona jest za duża panikara, nasza Faustynka, nie?
Ojeju. Mały.
Bohaterka, ale...
Mały, mały.
To największy chyba z nich, widzisz? Największy tu.
Mamy, mamy.
Mama, mama tam da. Czekaj, Wiktoria to samo. Wiktoria do domu. Wiktoria, proszę poczekać za mną.
Cieszę się, że się podoba. Ale praca to jest praca. A jeszcze z jednej strony patrzę na patrzę i zawsze to straszna ziemia.